Siemanko, dzisiejszy film będzie o wymianie takiego elementu. Jest to łącznik stabilizatora. Jak sama nazwa wskazuje, jest dość istotny, bo stabilizuje. A stabilizuje nam dokładnie tor jazdy. Często spotykam się, a w tym tygodniu nawet już 3 razy, z ponacinanymi drążkami stabilizatora. Dlatego też uznałem, że warto Wam to pokazać. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, oceny filmu. No i zaczynamy. Samochód mamy już podniesiony, postawione kobyłeczki, jak tam widzicie tą czerwoniutką. No i tak, często robicie sobie w ten sposób, że łapiecie sobie gumóweczkę i tniecie tak przy drążku stabilizatora nakrętkę razem z częścią gwintowaną łącznika. W ten sposób, jak przekosicie sobie delikatnie gumóweczkę, nacinacie, nadbieracie materiału stabilizatora, a czasami bywa tak, że po prostu nacinacie dość mocno, nawet do połowy grubości materiału stabilizatora. W ten sposób po prostu uszkadzacie stabilizator. A najlepszym sposobem, jeżeli już Wam stanie nakrętka na gwincie lub też nie chce Wam się kręcić, naciąć nakrętkę w ten sposób. Jak widzicie, nacięta została tylko nakrętka, czyli to, co chcemy, żeby się nam odkręciło. Stabilizator jest calutki, a w takim wypadku zakładamy sobie tylko płaskooczkowy klucz i nawet takim kluczem bez najmniejszego oporu odkręcimy sobie nakrętkę od łącznika. Już nam się nakrętka rozchodzi. Proszę bardzo, ładnie łącznik się odkręca. Jak widzicie, nakrętka została nadcięta cała, więc rozeszła się i nie stawiało nam to oporu przy odkręcaniu. Oczywiście, jak widzicie, tutaj mam miejsce na klucz, tyle że jeżeli zatnie nam się tutaj na gwincie nakrętka, to i te miejsca po prostu się pęka nam tutaj łącznik, rozszerza się i nie możemy tego odkręcić. Czasami się zdarza, że mamy podejście, możemy złapać na przykład morsikiem w ten sposób, a mamy tu miejsce na klucz wycięte, ale nie zawsze, więc ten sposób, który wam teraz pokazałem, jest Dobry po prostu. A jeżeli nie posiadacie diaksika, no to oczywiście, jak raz powtarzałem, dobrze oczyśćcie sobie gwint na łączniku. Popsikajcie jakimś odredzewiaczem, żeby miało lżej nakrętka przy odkręcaniu się. Jak nie posiadacie klucza udarowego, pneumatycznego, czy tam jakiegoś innego klucza, to nawet ręcznie będzie wam wygodniej to odkręcić. I łączniczek jest nasz. I teraz ostatnia z podpowiedzi. Pamiętajcie, żeby obie strony były podniesione. Wtedy stabilizator nie pręży i będzie łatwiej założyć drugi. Na dzisiaj będzie to już wszystko. Cześć.